A w dzisiejszym odcinku w Auto Challenge mam taki fest, typowo nietypowy challenge, a mianowicie normalna robota. Nareszcie normalna jakaś robota. A mianowicie jest to Opel Astra. Wy będziecie wiedzieć, co to za Opel Astra z takimi lampami. Będziecie wiedzieć, co to jest? Na pewno będziecie wiedzieć. I ten Opelek to jest oczywiście benzynka, jakieś tam chyba jeden sześć. I w tej benzynce mam tak, do roboty. Rozrząd, komplet filtrów, a jeszcze filtr, filtr powietrza mam, mam gdzieś, mam gdzieś, a idę, idę. Filtr powietrza, kompletny rozrząd, o, jest, jest i filtr powietrza. Także dorzucimy go pod spód. E, rozrząd, komplet filtrów, taka troszkę obsługa, wymiana oleju, wymiana płynu, pompa wody. Mam cały zestaw, zrzucam koło tutaj, żeby mieć dostęp do rozrządu. Nad kole koło, osłona z dołu i zaraz zobaczymy, co tutaj dalej. I oczywiście taki ogólny przegląd, żeby auto jeździło bezproblemowo, żeby nie było zmartwień o to, że coś będzie nie tak, a ma być dobrze. Także teraz w sumie się cieszę, dlatego że ostatnimi czasy popchałem parę takich tematów, zagadek, szukania jakichś tam takich dziwacznych usterek w aucie i teraz w końcu już normalna robota. Także no ale to tylko na chwilę, nie? Patrzcie. Adam? Adam? Opel? sto pięćdziesiąt? sto pięćdziesięciolecie? To już? Tak zleciało? Tak szybko? Kurde, no. Dobra, ściągam koło i widzimy się za chwilę. A więc robię aktualizację tematu Opel. I wiecie co? No fajnie, fajnie. Niby wszystko pięknie, ładnie, fajnie, ale tak szczerze to nie, nie, nie cholery, nie jest fajnie. A mianowicie prosta wymiana rozrządu, gdzie nie musiałbym ściągać pokrywy, tylko sobie przytrzymać kółka, zarzucić nowy pasek z rolkami i jest po krzyku. Ale nie, jed-, jednak nie. No jednak nie, jednak będzie wymiana simmeringów. No jak już jest wymiana simmeringów, to szczerze chyba podniosę tą nadstawkę i od razu ją też uszczelnię, bo wiem, że na tych oryginalnych uszczelnieniach też czasami puszcza. No tu widzimy, no ciekło spod tylniego simmeringu, jest to oklejone wszystko. To już teraz już się polało z wałków, ale ten brud wyżej to są wypociny, które były, które były już z, były już z simmeringu. I szczerze podniosę tą, podniosę tą nadstawkę, to już naprawdę nie ma wiele. E, wiem, że się nie chce, wiem, że się nie chce, wiem, że nie, niektórym ludziom się nie chce bardzo, ale ja nie mogę sobie pozwolić na to, żeby to coś było nieszczelne. Tu mam wszystko przygotowane. Blokadę mam dorobioną do Chevroleta Cruze'a. Chevrolet Cruze, kiedyś takiego robiłem. Dawno, dawno temu.
Pozdrawiam serdecznie właściciela. Tam jeszcze było, co tam było? Tam jeszcze było, tam był rozrząd, jakieś takie różne pierdoły i tam jeszcze coś było z klapami w nawiewach. No, to było wyzwanie. To był, pamiętam, Fest Challenge. Tam dorabiałem taką dźwignię, e, leżąc pod, scho- pod schowkiem od pasażera, żeby nie daj Boże, żeby nie daj Boże nie ściągać całego bufetu. To też taka była misja na szybko. E, ale opanowana, działało to. Może to działa nawet do dzisiaj, nie wiem. E, I co? I tutaj właśnie, tutaj właśnie podniosę tą nadstawkę. Tu są zawory sterujące do zmiennych faz. Je by też było fajnie mieć kiedyś nowe, bo one się lubią, lubią gdzieś tam troszeczkę posypać. W ogóle jak i koła, ale te koła zmiennych faz, o dziwo, bardzo minimalne luzy mają i działa. Te zmienne fazy działają. On nie szarpie, on nie pływa jeszcze. Jak zaczną się problemy, no to co? Koła do zmiany, do zmiany dwa te zawory i jest po krzyku. No, biorę się, biorę się dalej. Biorę się dalej, blokady są. Blokady są, tu jest fajnie, nie? Bo tu wszystko pasuje na blokadach, tak jak ma być. Napisy tutaj, krzywki, krzywki do wałków, nie? A tu już, a tu już oczywiście te blokady nie wyglądają tak, jakby miało być to w jednej linii. Ale tu pasuje, tak to musi być. Tak to zdemontowałem, pasowało. Może minimalnie gdzieś któryś wałeczek był przestawiony, ale to szczerze to są żadne, żadne zmiany. Także ściągam górę, czyszczę wszystko, myję, odtłuszczam i zakładam nowe simmeringi. I wiecie co, przy okazji, jak już jestem, to co mi to zmienić? Zmienię też na dole simmering, nie? Zmienię też na dole simmering i już będę miał za rozrządem czysto i spokojnie. Ale to nie koniec problemów w tym pojeździe, bo jeszcze jest do zdjęcia miska olejowa, niestety. Miskę oleju też trzeba zdjąć, bo puściło uszczelnienie dookoła. Jeszcze mi się nie podoba, ale na tą chwilę nie będę z tym, szczerze mówiąc, nic robił. Nie podoba mi się simmering tu za sprzęgłem, ale tu sprzęgło jest takie, że jeszcze pojeździ. Jak się skończy sprzęgło, to się zrobi wtedy tamten simmering tylny. Także co, nie zanudzam, gaz na tłoki i biorę się dalej. A więc w temacie aktualizacji Opelek. Opelek ma założone simmeringi. Tu sobie to wszystko umyłem, wyczyściłem. I powiem Wam, że dobrze, że się dobrałem do tych zaworów sterujących. E, dlatego, że w jednym z zaworków już sitko pęknięte i jakby już się rozpadło i po prostu, i po prostu nawinęło się jedno na drugie. To nie jest problem, ale czasami fala oleju powoduje, że to popęka w kawałki i są problemy, dlatego usunąłem wszystkie te sitka. Na tą chwilę będzie, nic się z tym nie wydarzy, spokojnie. Nie ma z tym większego problemu. Jeżeli będą problemy, te dwa zawory wyrzucam, zakładam nowe. Jest po temacie.
A tak przynajmniej, tak przynajmniej już te sitka dalej nie popłyną po prostu, no bo ich już fizycznie ich nie ma. Także teraz oczywiście domyję sobie tutaj do połowy silnika, także wrzucę zaraz wannę pod spód, domyję ten silnik tutaj, żeby miał czysto, zakładam osłonę, zakładam koła i, i co? I mogę, i mogę lecieć dalej z rozrządem. Później wymiana simmeringu, rolek, składam rozrząd, ustawiam to wszystko tak jak ma być i, i będzie dobrze. A więc w temacie e, Opel, Opel robię aktualizację. Rozrządzik poskładany, te znaki zostały po kimś. Ja oczywiście mam tu ustawione wszystko tak jak ma być, czyli w jednej linii. Na dole koło było, było ustawione, tylko potrzebowałem jeszcze zdjąć je na chwilkę. E, także ustawione na znak, tam pasuje, tu pasuje, góra płetwa wchodzi, wszystko jest w porządku. Zakręcam teraz łapę, zakładam osłonę, powieszę sobie ten silnik, już żeby stał na swojej łapie. I oczywiście w międzyczasie wrzucę pokrywę, pokrywę górną klawiatury, żeby już było, i dobieram się do miski olejowej, bo w misce olejowej też są jakieś tam zmartwienia. Pokażę Wam z dołu, po co tak naprawdę się dobieram do miski. No i powolutku dzisiaj nocka, nocka na warsztacie. Niestety za dużo nabrałem pracy i czasami trzeba przyjść i popracować w dzień, a później jeszcze w nocy dokończyć. Niestety, no nie jestem zwolennikiem takich robót, ale no niestety muszę. W tym przypadku muszę to zrobić, nie ma innego wyjścia, nie ma, że, że boli. Dobrze, że mam naprawdę rodzinę wyrozumiałą i kobietę też przy sobie, która wie, że czasami tak musi być. To są sporadyczne sytuacje, kiedy nie mam jej w nocy w domu, no ale tak niestety czasami jest. E, dobra, biorę się dalej i widzimy się za chwilę. A więc w temacie Opel, kolejna część aktualizacji. Dlaczego ściągam miskę? Już Wam pokażę. A dlatego, ponieważ gdyż iż, patrzcie, to, że tutaj jest troszkę polane płynem chłodniczym przy wymianie pompy, to tam pal licho, to się jeszcze umyje i będzie. Ale tu na przykład jest wyciek jakby spod śruby. Normalnie wszystko jest zlane, cała miska, tak samo tu. Albo cieknie z simmeringu, albo cieknie z połączeniu między blokiem a simmeringiem. Także zrzucam miskę, zrzucę wydech, uszczelnię miskę, a kiedy w przyszłości, jeżeli się tutaj pojawią wycieki, to pojawią się tylko z simmeringu najwyżej za sprzęgłem i wtedy ten simmering się wymieni. Ale najwyżej ze sprzęgłem. Ale na razie wydech zjeżdża w dół, z miski spuszczam olej, mimo że jest odkręcona, to ona tam jeszcze wisi na dwóch śrubach. Spuszczam olej i po prostu, no i wcześniej muszę wyciągnąć bagnet, nie? Także biorę się i zaraz widzimy Co będzie za, co będzie dalej. A więc jak y, mam być szczery, to ta miska się w ogóle nie trzymała. Ona gdzieś tu była przyklejona, patrzcie, tu jest szczelna. Tu jest jakaś taka jakby rdza z bloku już ją odepchała. Tu w tym miejscu pojawia się plama oleju, to jest właśnie to, co mi z przodu wyciekało, tu spod śruby. Ale tu, na tym półkolu, to w ogóle się ten silikon, czy ta, ta pasta uszczelniająca, czy masa uszczelniająca, w ogóle to się tu nie trzymało. I teraz pokażę Wam, jak to wygląda na bloku. Tu jest mokre już pod śrubą, także prawdopodobnie po prostu przechodził ten olej tu i wychodził śrubą. Gwintem normalnie wyciskałem go i tam na tym półksiężycu, gdzie jest simmering, w ogóle nic w ogóle się to nie trzymało. E, więc co, czyszczę to wszystko, myję, odtłuszczam. E, jeszcze oczywiście tam jest smok do pompy oleju, kanał pompy oleju, a tutaj jest siteczko. A tutaj jest siteczko, widzimy takie zanieczyszczenia niewielkie są, ale to jeszcze nie wszystko. Teraz odkręcam tą e, groć, groć, tam są dwie śrubki, odkręcam tą groć i zobaczymy, co jest na dole. A więc kolejna aktualizacja tematu. Miska ogarnięta, umyta. Tu jeszcze plastik do umycia, wsadzenia do, wsadzenia do miski. Jest bardzo późno, więc trochę się mogę jąkać. No i tu wstępnie mam wyczyszczone, umyte, wszystko przetarte. Teraz trzeba jeszcze te szczeliny tutaj wyszczotkować, gdzie, gdzie po prostu jest uszczelka, bo tu pomiędzy pompą oleju a blokiem jest jeszcze uszczelka. Więc jakieś takie końcówki gumowe wystają. Wyczyścić, odtłuścić, przesmarować silikonem lub masą uszczelniającą, jak to woli. No i zarzucić miskę. Także jeszcze chwila i jakoś tam będzie. Tu sobie wstępnie umyję tą stronę. Wyczyszczę sobie, a te wszystkie parchy tutaj, te brudy to już później umyję sobie czymś lepszym, ale to w momencie, kiedy już będzie miska założona i przyklejona i wszystko będzie pięknie, ładnie i super. Także jeszcze chwila, jeszcze chwila i będziecie widzieć później, jak to będzie wyglądało. A więc w temacie Opelek jest druga trzydzieści w nocy. Wiem, ta obudowa jest tu brudna, ale to nic. Ja ją sobie przemyję już później, tak można powiedzieć pół sucho. Także później pokażę Wam, jak to będzie wszystko wyglądało. Na razie po prostu jest w pół do trzeciej w nocy, więc już mi chyba wystarczy. Co jeszcze tutaj przybyło? Pompa wody przyszła nowa.
Pasek osprzętu, napinacz, tu łapa, łapa zakręcona. Wszystko jest w porządku. Przepustnicę umyłem, bo była brudna, więc od razu umyłem. Na wszelki wypadek, to jej nie przeszkadza. Zalałem płyn chłodniczy, bo mogę dzisiaj zalać. I co? Olej wleję jutro, dlatego korek sobie odwróciłem do góry, żebym pamiętał. O, i bagnet sobie jeszcze podciągnę, żebym pamiętał, że muszę dolać. I co? To chyba na tyle. To chyba na tyle z tych wszystkich tematów. Eee, teraz miska musi sobie podeschnąć na spokojnie. Niech sobie wysycha, a ja jutro, a ja jutro po prostu wleję olej. Założę tu filtr powietrza. W filtrze powietrza tam mam też oczywiście śrubki dookoła. Są jakieś słabe. Tutaj już, tutaj już widziałem, że coś jest tam nie halo, więc tą obudowę też przerobię już na swoje śrubki. Żeby te gwinty tam były żywe. No, ta rureczka ma iść tutaj, bo ją się później do filtra wpina. I co? I to chyba na tyle. Chyba na tyle, także dzisiaj już mam lekko dosyć. Co? Jutrzejszy dzień pokażę resztę rzeczy, które trzeba zrobić. Jeszcze do tego wszystkiego reszta filtrów jest, czyli jeszcze kabinowy i wymiana płynu hamulcowego prawdopodobnie, bo płyn hamulcowy nikt nie pamięta kiedy, kiedy i co było tu wymieniane. A, a wiecie co? Wsadzę tu oczywiście jutro sensor i zobaczę, ile jest, ile jest e, wilgoci. Ile jest wilgoci w tym płynie, także co? Widzimy się jutro. Na dzisiaj wystarczy. A więc dzisiejszego dnia jest tak, założony filtr powietrza, przerobione śrubki we filtrze powietrza, bo te e, po prostu te wkręty, które tu były, już były słabe. No ja po prostu nie mogę zakładać, nie mogę zostawić tego, jak wiem, że tu są takie krzyżaki poobrabiane, że nie ma czy. Ja wiem, można nadciąć to, nadciąć to e, flexem i zrobić to na płaski śrubokręt, ale te śrubki już są poprzeciągane z plastiku, wychodzą te gwinty. Nie umiem tak, tak, nie umiem czegoś takiego zostawić, bo wiem, że czy to przyjedzie do mnie, czy to nie przyjedzie już do mnie, to nie jest ważne. Znaczy, to jest ważne dla mnie, ale to nie jest jakby, to jest wola klienta, więc znaczy w tym momencie klientki, więc e, wszystko mi jest jedno, ale ma być to zrobione tak, żeby nie było problemu. Są założone śrubki, długa, ona praktycznie dochodzi do końca otworu. Łapi, tam jest zrobiony gwint, tu są luźne otwory, że przy wykręcaniu wyciąga się te śrubki, ładnie się otwiera tą obudowę, bez żadnych problemów. Olej zalany, prawdopodobnie mam jakiś tam stan. I co, idę palić, nie? Zobaczymy, odpali to czy nie odpali to, oto jest pytanie. Zagada czy nie zagada? No, przebieg. Mamy, o, mamy dwieście dwadzieścia pięć tysięcy. Zasprzęgłem?
O. Jakby się nic nie wydarzyło. Zapaliło jak złoto. Także teraz niech sobie pochodzi troszkę. Oczywiście przepustnicę miałem umytą, więc jakieś e, po prostu ze, ze zmywacza do przepustnic E G R-ów e, jakieś tam takie brudy w kolektorze były. Teraz dam mu się wygrzać, niech sobie pochodzi, niech sobie pofunkcjonuje. Więc to jeszcze będzie w kolektorze będzie parowało. No teraz tu odparowują resztę, resztę rzeczy odparowuję. Zobaczymy, pompa, pompa wody już zaczyna, zaczyna chyba, tak, zaczyna już się obieg. Więc ja wstępnie ponaduszałem węża, więc powinno być czysto. Niech sobie pochodzi, za ten czas jak sobie będzie chodził, ja na to konto wymienię, wymienię płyn hamulcowy, bo to jest też na zleceniu i oczywiście no, zbadam go, zbadam zawartość wilgoci, e, machnę płyn hamulcowy i co? I troszkę doczyszczę komorę silnika. Będziemy widzieć to za chwilę, jak to będzie wyglądać. A jeszcze, jeszcze tak naprawdę to muszę umyć osłonę spod silnika, bo jest strasznie brudna. Strasznie brudna osłona spod silnika, więc to też jest, to też jest słabe rozwiązanie. Więc domyję, domyję tą osłonę i jak już będę miał umytą osłonę spod silnika, to ją wtedy założę, przykręcę. Tam też coś będę musiał pomyśleć, dlatego że ta osłona jest, opiła się olejem i ona już swego kształtu nie trzyma, a ta osłona jest chyba w zamienniku nawet. Zresztą nie wiem, bo zobaczę, przyjrzę się jej teraz troszkę lepiej, czy ona jest w zamienniku, czy nie, ale po prostu no wygląda słabo ta osłona, więc też ją trzeba będzie zrobić, żeby ją podwiesić tak, jak ma być, czyli ma tam siedzieć sztywno. Obraca się to? Patrzcie, obraca się w tą stronę, czyli w prawą, czyli dobrze. <laughs> No, już się teraz cieszę. Kołyskę se przetrę, kołyskę se przetrę, silnik mam czyściutki. Zaraz zobaczymy zresztą, jak on z dołu wygląda. Żeby nie było, że tu naciągam klienta, czyli czujnik nie wsadzony do płynu. Robimy test. Myśli. Myśli, myśli. Mm, dobry ten płyn czy niedobry? Oczywiście zero procent wilgotności. Nurkuję do zbiorniczka. Nurkuję do zbiorniczka. Jest, zanurkowany jest. I robimy jeszcze raz test. I wtedy mam podstawę prawną do tego, by zrobić yy, płyn hamulcowy. Jest cztery procent wilgotności? Jest, czyli zamknięta skala do końca. I co? Nie należy, no nie wyostrzy, wyostrzy. I należy wymienić taki płyn. Oczywiście jak czujnik powycieram, jeszcze raz przetestuję.
A oczywiście już jest tam suchy. No to będzie zero, musi być zero. Także co, biorę się za wymianę płynu hamulcowego. I co jeszcze? Jeszcze coś z tą tablicą to muszę zrobić, bo ona odstaje. I co tu przechodzę? Ocierając się o zderzak, odstawiając tarło po zderzaku, po prostu przycieram. Też zaraz podegnę tablicę rejestracyjną, żeby troszkę bardziej leżała przy zderzaku. Dobra, nie zanudzam. Wymieniam płyn hamulcowy. A więc aktualizacja tematu Opelek. Opelek jest szczelny, proszę bardzo, miska ładnie, tu wszystko suchuteńkie. Tu na połączeniu, gdzie jeszcze martwi mnie troszkę simmering, który jest gdzieś tam na górze. E, tam jest takie delikatne zapocenie, ale to jest z podstawy filtra. Po wymianie filtra oleju gdzieś tam troszeczkę kropelka spadła. Myślę, że tak to trzeba zostawić i to będzie dobre. Tu, gdzie mieliśmy główny wyciek, tu gdzie mieliśmy główny wyciek nie ma, jest sucho. Tu z tyłu, tu z tyłu jeszcze były jakieś takie problemy. Kiedyś już nie ma tych problemów, jest sucho. Tu jest sucho, wszystko sucho. Korek, teraz już nikt nie dobierze korka. Korek jest z Francuza. Jest szesnaście razy półtora, więc korek jest francuski. Jak sięgnąłem, tak domyłem tą skrzynię biegu. Skrzynię biegów, skrzynię biegów. Domyłem, jest czysta. E, nie ma tragedii. No tu oczywiście cała ta konserwacja, która była z oleju, to też została umyta. Poduszka jest ładna, sucha, bo też lubię, jak elementy gumowe są suche. I co? Autko zrobiło ze dwadzieścia parę kilometrów, także jest nagrzane fest. E, nie tylko autko jest nagrzane, ja też dzisiaj zagrzany, e, ale to nic. I co? Zarzucam osłonę. E, osłonę. Zarzucisz osłonę? Przyniesiesz? Pokażę Wam jeszcze osłonę. Osłona jest co prawda w zamienniku, więc ten zamiennik jest taki, no, no jest jaki jest. Eee, I co jest jeszcze? No w zamienniku, o, światełko w lampce zdycha. I osłona jest, osłona jest oczywiście umyta. Umyta jest sucha. Tu jest gdzieś mokra tylko z wody, ale tu po prostu olej spowodował, że ona się pokrzywiła i taki jest, no, no produkt jest słaby. No ale taki musi być. Lepiej mieć taką osłonę, jak nie mieć wcale. Także, także już się jąkam. Zakładam tą osłonę, no bo zmęczony. Zakładam tą osłonę, skręcam e, tak jak była i musi być dobrze, musi być dobrze. Tu prawdopodobnie dołożę jeszcze po jednym wkręcie, także zaraz wywiercę tu otwór, tu wywiercę otwór, zepnę to i, i po prostu zrobię tak, żeby ta osłona wróciła troszkę tutaj do żywych. I co? I musi być dobrze. Dobra, biorę się nie zanudzając, później się widzimy. A więc w temacie Opelek robię ostatnią aktualizację. Opelek jest przemyty z zewnątrz, eee, no żeby po prostu wyglądało jak samochód, żeby było w miarę czysto.
Na tyle, na ile, żebym się nie musiał wstydzić. O, żebym się nie musiał wstydzić. Umyty jest silnik, tak jak żeście widzieli z dołu silnik i skrzynię, tak też z góry jest też umyty. E, myty jest oczywiście delikatnie, myjką, myjką, karcherem po prostu e, z wodą, ale taką dosyć ciepłą, więc nie robi tutaj żadnych problemów. Oczywiście staram się nie lać jakoś tam silnie po sterownikach. E, po innych elementach, gdzie były brudy, tutaj na osłonie. Tu też musicie wiedzieć, że tu jakaś kuna przyłazi pod maskę, no i tak no na osłonie są odchody, takie to wszystko upaprane, uciapciane. Ja bardzo tego nie lubię. Bardzo tego nie lubię, dlatego że ja wiem, że w Polsce, szczególnie po jakichś takich mniejszych miejscowościach, jest dużo zanieczyszczeń na drodze. A tu jeszcze z nudów przesmaruję, przesmaruję wybierak. I po prostu, i po prostu e, potrafi być brudno. Jest kartka na rozrząd, jest jaki jest olej wlany, jest kartka na olej jeszcze powieszona. Ładnie, czysto, schludnie pod maską. Tak to ma wyglądać. Rzeczywiście, tak jak mówię, to nie jest usługa dla e, każdego klienta. Ta usługa jest wykonywana dla klientów, gdzie pewien rachunek zostaje przekroczony finansowo i wtedy, i wtedy taką usługę wykonuję. Wejdziemy sobie oczywiście do auta. W autku, w autku jest, o, jest świeży, świeży olej. Widzimy sto procent. Ciekawe, czy to pali jeszcze. Tak, pali pięknie, bez żadnego problemu. I tym autem ja zrobiłem, zaraz wam powiem ile. Tylko jak tu się dobrać do kilometrów? Nie, to już... Aha, tu, dobra. Ja z tym autem zrobiłem około dwudziestu trzech do dwudziestu pięciu kilometrów przebiegu, więc autem jest przejechane. Działa wszystko w porządku, trzyma, trzyma ładnie obroty wolne, więc wszystko jest w porządku tak jak ma być. Wkręca się dobrze, zmienne fazy czuć, że one wstają. No i co? No i to chyba na tyle. Co wam będę więcej, co wam będę tutaj więcej opowiadał. Myślę, że to działa poprawnie, jest wszystko w porządku. Eee, I co? Opelek jak Opelek, eee, Opelek jak Opelek, nie będę się tam pastwił już nad tymi częściami, które powymieniałem. Co jeszcze? Aha, e, korek w misce żeście widzieli. Mam naprawdę rozdwojenie jaźni, bo w tym tygodniu po prostu sobie wziąłem za dużo tych prac, a kolejny tydzień jest jeszcze gorszy. Ale to już jest jeden z ostatnich tygodni, gdzie po prostu nawał pracy jest taki i kolejne, kolejne takie roboty po prostu będą wykonywane już w, w, mniejszej, w mniejszym natężeniu, jeżeli chodzi o pracę. A A po prostu, a po prostu już później będę miał mniej tej roboty i mniej, mniej będę po prostu nabierał. Ja mam ciągle dużo pracy, ale po prostu mniej będę, na mniejszą ilość, na mniejszą ilość samochodów się będę godził. Dlatego się już wieszam, bo zmęczony jestem strasznie. I co? I to chyba na tyle, tak jak zawsze oczywiście wyrazy wdzięczności dla osób wspierających mnie na, na platformie Patronite, jak i w innych aspektach mojego życia. To nie jest, to nie jest ta godzina, która tu jest. Zaraz to też spróbuję ustawić. I, i dla osób wspierających mnie na platformie Patronite, jak i w innych aspektach mojego życia. I co? Trzymajcie się i czekamy na kolejny, większy lub mniejszy challenge w przyszłości.